To jest box PvP na ANARCHIA.GG. A to jestem ja, który próbuje stać się najsilniejszym graczem na tym trybie. Tylko jaki mam plan? No właśnie, bo ja nie mam planu. Gdy dołączyłem na serwer, to miałem już trochę itemów w Ender Chestie. Ale to były słabe itemy, więc postanowiłem odebrać kita. Dobra, ulepszamy sobie. Gdy ulepszyłem już wszystkie przedmioty, trochę ubyło z mojego budżetu. Postanowiłem pójść na strefę PvP, żeby pokopać trochę surowców. 9 kafli, całkiem przyjemne. O kurde. Dobra. Wpakowałem się. Bo ja kobłębów nie mam. No właśnie, nie mam kobłębów, a one są bardzo ważne na box PvP. Pewnie wiecie, do czego służą kobłęby. Mam nadzieję, że nie muszę wam tłumaczyć. A jeśli ktoś nie wie, to ma problem. Tylko jest mały problem. Te kobłęby na ANARCHIA.GG kosztują aż 4 koła. A mnie nie stać na taką dużą ilość, więc postanowiłem, że kupię tylko 10 kobłębów. Najlepsze jest to, że przy ich pomocy nikogo nie zabiłem. Tak znikąd w losowym momencie znalazłem taką fajną klatę. Postanowiłem, że sprzedam ją za 15 tysięcy. Wróciłem do kopania, do zarabiania pieniędzy, znowu kopanie, do bicia się z innymi graczami, gdzie prawie umarłem. Wyciszyłem wam ten segment, bo gadałem tu naprawdę spore głupoty. Po iluś godzinach postanowiłem, że pójdę na świąteczną strefę. Aha. Zdobyłem mój pierwszy prezent. Zabiłem biednego osełka. To jakaś dziwna sytuacja. Prezenty. Dobra, to się zwijam na spawna. Postanowiłem, że sobie dwa prezenty otworzę.
No dobra. Gąbka. To sobie sprzedam. Wystaw 20 za 167 koła. Postanowiłem, że 20 prezentów sprzedam za 167 tysięcy. Podnosiłem jakieś losowe rzeczy z ziemi, takie na przykład jak te gaple. Podniosłem taki fajny drop z gracza. Dosłownie byłem taką muchą przeszkadzającą, podnosiłem wszystko z ziemi. Tutaj taka ładna strefa, ale oczywiście musiał uciec. W tej sytuacji prawie zginąłem. Tak dosłownie, prawie zginąłem. Tutaj poszedłem na strefę świąteczną, gdzie znowu zdobyłem 14 prezentów. Jeśli oglądasz do tego momentu, to zostaw suba i łapkę w górę, naprawdę mi to pomoże. Z góry dziękuję. Gdy wróciłem na spawna, postanowiłem poszukać trochę fajnych ofert. Myślę, że nawet trochę udało mi się wyciągnąć. W tym momencie ktoś mnie bardzo zdenerwował. Może nie bardzo zdenerwował, ale to był jakiś nubek, który mnie błagał o litość. A skoro, że ja jestem bezlitosny, to ja go nie zostawiłem. Takim sposobem zdobyłem mój trzeci kill. Ale, zaraz, zaraz, pewnie się spytacie, skąd mam pozostałe dwa kille? Odpowiedź jest taka, że po prostu zabiłem jakichś dwóch bobków i mi się to nie nagrało. Tymczasem wróciłem do kopania. Sprzedało mi się coś na rynku. Znowu kopałem, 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 kopałem. Biłem się z innymi graczami. Kopałem. Zbierałem jakieś losowe przedmioty. Kopałem. Kopałem. Gąbkę zbierałem. Zarabiałem pieniądze. Postanowiłem, że z rynku za 13 tysięcy kupię zmiankę i wylosowałem oto ten piękny miecz. Ulepszyłem zbroję na poziom 54 i bardzo dużo mnie to kosztowało. Dzięki za oglądanie. Zostaw suba i łapkę w górę. Siema!